Z urny, w której jest łącznie 18 kul białych i 12 kul czarnych, losujemy jedną kulę. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej jest równe 3/5. Zanim odpowiem na pierwsze pytanie, w postaci tabelki zaznaczę, że kul białych mam 18 sztuk, czarnych 12, a łącznie razem 30 kul. Prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej, jak liczymy? Teraz zastanawiasz się, na ile sposobów możemy wybrać kulę białą. Kulę białą możemy wyciągnąć na 18 sposobów, ponieważ mamy 18 kul białych. Ale z ilu wszystkich kul? Z 30. Więc prawdopodobieństwem będzie iloraz 18 kul białych z wszystkich 30 kul. Więc po skróceniu na 6 otrzymujemy 3/5. Podobnie liczymy prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej. Na ile sposobów możesz wylosować kulę czarną? Na 12 sposobów. Możesz wziąć pierwszą kulę, drugą, trzecią, czwartą, 12. Więc jest to 12 możliwości z wszystkich 30. Więc liczymy 12 przez 30, po skróceniu na 6, 2/5. I widzimy, że jest to zdanie fałszywe.